Dla mamy. Pogodna dojrzałość. Ten wiersz jest dla mamy, mojej i twojej. Ona wyśniła, wymarzyła, nosiła, kochała. Jak krótkie życie, jak mało słów. Serce z serca, dusza z duszy podzielona na pół, na okruch ostatni, bo miłość tak jej nakazała, bo posłuchała. Teraz, gdy świat taki piękny, jej już tu nie ma. Policzkiem o policzek, ze wzruszeniem, za późno. Ty spróbuj, tobie jakoś łatwiej z kwiatkiem. Jeszcze przecież zdążysz. Ja cichutko modlitwę zmówię i sercem zawołam. Kocham cię, mamo. Pytanie do mamy. Uśmiech codzienności. Mamie powiedziałabym, co teraz czuję. Powiedziałabym, dokąd moje serce ucieka, kiedy zwątpienie je dopada. Powiedziałabym, dlaczego za późno na tak wiele słów, które dzisiaj cisną się na usta? Dlaczego tak wiele słów zamkniętych na kłódkę troskliwie hodowanej nienawiści nie padnie, zanim będzie za późno? Mamo, ty to wiesz i znasz odpowiedź, bo tam z góry widać szerzej i dalej, a ja ciągle pytam, jak wtedy, kiedy uczyłaś mnie żyć? Anielska ławeczka. Fartuch w kwiatki. Mamo, pozwól, że dziś sobie pomilczymy. Światu się obie przyjrzymy. Ty z góry lepiej widzisz i trochę dalej. I pewnie nieraz myślisz sobie, hej, mała, nie szalej. Ja widoki mam ograniczone i czasem szalone pomysły na życie wprowadzam. Czasem przesadzam. Lecz nieraz, gdy wkoło zapadnie cisza głucha, brak mi w kwiatki twego, wiesz, kuchennego fartucha. Powiedz, mamo, powiedz mi, dlaczego nie można wrócić do niektórych chwil? Dlaczego nam się ciągle wydaje, że życie nigdy nie ustaje? Tyle wszystkiego ucieka pomiędzy palcami, a potem tylko rozmowa ze swoimi wspomnieniami. Widzisz z góry przez chmury, ile chciałabym ci dziś powiedzieć, gdybyśmy mogły razem przy herbatce posiedzieć. W ten kolejny bez ciebie Dzień Matki przytulam się do wspomnień i do fartucha w kwiatki.